Szczyt klimatyczny to okazja do tego, żeby mówić o transformacji energetycznej, ale żeby ta transformacja przebiegała sprawnie, potrzebne są oczywiście nowoczesne technologie i ich wykorzystanie. Jak to zrobić? To już o tym z ekspertką w tej dziedzinie. Ze mną pani Izabela Ratman-Kłosińska, Instytut Ekologii i Terenów Uprzemysłowionych. Dobrze, wszystko się zgadza. To teraz do pani, <laughs> tak jest.
Kłosińska.
To teraz proszę powiedzieć, te nowoczesne technologie, one rzeczywiście sprzyjają temu, żeby ta transformacja energetyczna przebiegała efektywniej?
Czy może powiem w ten sposób, należałoby przede wszystkim zdefiniować, co rozumiemy przez nowoczesne technologie i takie technologie, które służą środowisku i czy one rzeczywiście ograniczają się tylko do efektywności energetycznej. W moim odczuciu mówimy o wiele szerszym zakresie technologii, dlatego że przez technologie takie środowiskowe, innowacyjne należy przede wszystkim rozumieć takie rozwiązania, które nam dostarczają tak zwanej środowiskowej wartości dodanej, czyli powodują mniejsze skutki albo są bardziej korzystne w oddziaływaniu na środowisko. I miano, praktycznie możemy mówić, począwszy od technologii produkcji energii, odnawialnych źródeł energii, po technologie dotyczące gospodarki odpadami, chociaż samo słowo odpad powoli w rozumieniu gospodarki obiegu zamkniętego staje się już właściwie takim słowem niewłaściwym, czyli technologie pozwalające lepiej gospodarować zasobami.
Czyli jakie to są praktyczne rozwiązania?
Mówimy o technologiach oczyszczania gruntów, bardzo ważnych, jeżeli chodzi też o takie cyrkularne jakby zarządzanie terenami. Mówimy o technologiach oczyszczania oczywiście wody, wszystkich technologiach, które mogłyby, mogłyby z, z, spowodować, że oczyszczalnia ścieków stanie się jakby producentem zasobów, stanie się producentem wody, stanie się również producentem energii. Mówimy wreszcie o technologiach dotyczących ograniczania zanieczyszczenia powietrzu, powietrza i o wszelkiego rodzaju urządzeniach pomiarowych, które pozwalają nam stwierdzić, jaki mamy stan środowiska.
Jak to wdrażać? Co zrobić, żeby te technologie były obecne na co dzień?
No i tutaj właśnie dotyka Pani Basy dosyć istotnego zagadnienia, którym jest jakby stworzenie wiarygodnej oferty tych technologii. Mieliśmy tutaj na panelu chwilę temu dosyć interesującą dyskusję, gdzie jakby podkreślaliśmy, że owszem, jeżeli chodzi o badania i rozwój, dużo dzieje się w Polsce i te technologie rzeczywiście są rozwijane, szczególnie też te energetyczne. Natomiast problem pojawia się w momencie tego przełożenia efektu B plus R na to wdrożenie i to powielenie rynkowe. I tutaj już jakby wdrożenie, czyli przez przemysł tego typu rozwiązań, no nie jest takie proste. A czemu? No bo te technologie bardzo często jakby Kończą się na etapie projektu demonstracyjnego. Potrzeba nam jakby wiarygodnych danych, które są w stanie pokazać, że ta technologia w konkretnych warunkach zastosowania pełnoskalowego w danym środowisku procesowym po prostu nam zadziała. Więc musimy jakby stworzyć pewne mechanizmy, stworzyć jakby ofertę tych technologii, która będzie na tyle wiarygodna, żeby z jednej strony przemysł się nią zainteresował, odbiorcy, ale z drugiej strony, żeby to była też oferta zgodna z wymaganiami zielonej taksonomii i zgodna z wymaganiami raportowania E S G, a przede wszystkim wiarygodna.
A wiarygodna, no i musi być to, co też tutaj mówią przedsiębiorcy, oni muszą mieć no, prawie pewność, że rzeczywiście im się to skalkuluje w jakiś sposób, tak? Czyli te nakłady, które będą y, poniesione, że to, żeby to ryzyko jak najbardziej minimalizować.
Powiedziałabym o dwóch rodzajach ryzyka. Przede wszystkim o ryzyku inwestycyjnym, tylko że to ryzyko inwestycyjne nie może być rozpatrywane tylko i wyłącznie krótkoterminowo. Przedsiębiorcy coraz częściej zaczynają również spoglądać na te koszty środowiskowe, tak? Czyli dobrze, wdrożymy być może innowacyjną technologię, może nam to poprawi produkcję, usprawni produkcję, ale z drugiej strony to nam wygeneruje koszty, na przykład po stronie zagospodarowania odpadów. Więc jednak myślenie w samych kategoriach CAPEX nie do końca jest właściwe. Trzeba by było spojrzeć bardziej tak długofalowo jednak na ten zwrot inwestycji z uwzględnieniem czy włączeniem również tych kosztów środowiskowych, czy tych kosztów wynikającej, wynikających z ograniczenia negatywnego wpływu na środowisko, których przedsiębiorca może zaoszczędzić, może zyskać właśnie wdrażając technologię innowacyjną, zieloną. Pomijam już kwestie wizerunkowe firmy i pomijam już kwestię postrzegania przez rynek, a w tej chwili przecież zielona taksonomia to nie jest tylko sprawdzenie, czy dana działalność gospodarcza mieści się w obrębie tych kryteriów, które zostały wyznaczone. To jest też kwestia być, nie być na przykład na giełdzie.
I w przyszłości być może współpracować także ze innymi dużymi podmiotami, bo przecież bardzo często, jeżeli wybieramy, jest podwykonawca czy firma partnerska, to też się sprawdza na to, czy jest ta strategia E S G, czy nie.
Jest to rzeczywiście, znaczy strategia E S G to jest z jednej strony oczywiście tak, ona wyznacza pewne cele środowiskowe, które dana firma jakby się decyduje, decyduje się podjąć, ale z drugiej strony jednak ta firma, realizując te cele, oczywiście musi spojrzeć na swoich kooperantów, ale musi też spojrzeć na swoje procesy. Mówimy tutaj o efektywności środowiskowej całej działalności i tych sześciu celach wynikających między innymi z taksonomii, ale tak jak mówię, za tym się kryją procesy, za tym się kryją pewne konkretne wartości progowe, która firma, które firma musi uzyskać, a jednym ze sposobem ich uzyskania jest oczywiście wdrożenie technologii pod warunkiem, że przedsiębiorca taką atrakcyjną ofertę, zarówno pod względem e, finansowym, jak i pod względem efektywności, wydajności po prostu znajdzie.
I o tym Państwo dyskutują także podczas tych paneli, które odbywają się w ramach piątego już Kongresu Klimatycznego, szczytu. Bardzo dziękuję za tę rozmowę tutaj.
Dziękuję również.
Zachęcam Państwa do tego, żeby także śledzić to, o czym nasi prelegenci, paneliści rozmawiają na naszych oczywiście stronach.